Siemaneczko, moi drodzy, wpada kolejny bardzo fajny i potrzebny każdemu gadżet za naprawdę drobniaki u mnie, czyli magnesiki do podbieraka, czy jakichś tam akcesoriów. Po co jest ten magnes? Po to, moi drodzy, żebyśmy sobie tą część z karabinczykiem zamocowali do kamizelki, a tą część do podbieraka. No i podbieraczek nam sobie wisi, my go potrzebujemy, łapiemy za rączkę, szarpiemy i podbierak się nam odpina. A w momencie, jak podbierzemy rybę, wypuścimy, wieszamy sobie z powrotem. Wystarczy ruch ręką do tyłu, mniej więcej najechać na e, miejsce, gdzie mamy zamocowany ten magnes i on się nam sam przypnie. Taki bajer. Polecam każdemu. Zerkajcie na nowy adres sklepu x u l bites kropka p l. Oczywiście w w w kropka c z nymph kropka p l nadal działa i będzie działał jeszcze przez około rok. Strzała, hej!